W tym filmie zagrałem w BedWars, ale co killa mój TexturePack będzie stawał się lepszy. Jezu, już zapomniałem, jak to jest grać w Bedwarsa na dziwnych teksturpakach. On jest tam! Patrzcie chłopa! Franciszek! Nara! Dobra, mamy teksturpaka cztery na cztery. Giga sztos. Swoją drogą, widzowie, jestem mega zadowolony z tego, że spodobał wam się aż tak bardzo poprzedni odcinek. Dlatego zostawcie teraz lajaska, zostawcie suba i będziecie kochani. I przydarzy wam się szczęście. Serio. Dobra, polećmy sobie na diaksy. Zbierzmy diaksy. Polećmy tu do ziomeczka. Okej, go tu nie ma. Kupmy ulepszenie. O, jest! Chłopie! Jak żeś mnie wystraszył! Nara, nie macie? Dobra. Siemano! Nara. Trochę się zaplątałem z teksturpakami, wybacz. A jeśli ty chcesz tak zabijać wszystkich graczy jak ja, to napisz sobie ukośnik kod Asasinek na lobby, a będziesz trafiał samych słabych graczy. Para pa pa pa, para pa pa pa. Oj, oj, oj! Oj! Dobra, tylko zniszczę beda. Nara. Okej, no ten teksturpak już jako tako zaczyna wyglądać. Siema, panie biały. Elo! O, biały zginął. Jakby nie mógł zrobić tego wcześniej. Oho. A, niebieski nie ma beda. Wow! Kolego! Elo! <laughs> Nie! No nie! No na pół H P! On miał wpisany kod Asasinek i to pewnie na trzech kontach, dlatego mnie pokonał. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu, o której godzinie oglądacie ten film. Czy do obiadku, czy do kolacji, czy do nie wiadomo czego jeszcze. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Elo! No ty, ty... Siema! Oj, oj, oj! Nara! Elo, przyjacielu! Papa. O nie, ktoś do mnie dzwoni.
Aby potwierdzić miejsce na jedenastą czterdzieści.
Tak, tak. Będę jutro.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do widzenia. Ty dobra, gościu caławczy. Pa białego, pa białego skurczybyka. Kolego. Kolego. No. O, wygrałem! Dobra, ty. Aha. Bo piszą, co jest? Byku, żyj! Chłop w szoku. Ja pier... Ktoś do mnie leci. Kolego, naprawdę, Józek, serio. Co chłop se myślał, ne? Leci znowu na Jana. Nara. Oj, straciłem beda. Aha, mega. Oj, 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 oj. Oj, dobra. Kalota stąd. Nie, dobra, nawet nie zdążyłem zmienić teksturpaka, ty! Dziadu, ty, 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 ty śmierdzący, ty! Mhm. Dobra, zmieniłem od razu dwa teksturpaki. Oj, kolego, kolego, proszę się. Józek, zaraz będę miał plecy. Jestem w giga potrzasku. Ja tego raszuję. On ma fireballa, ja to wiem.
Nara! <laughs> Goni mnie gościu. Zabiłem go! Zobaczcie na te złote jabłko. W ogóle jak zbroja tu wygląda. No idzie do mnie Kubuś. Zaskoczmy go. Nara. No niestety skończyły mi się teksturpaki. Dobra. Panie Kubusiu, to jest... Musisz... Mamy to! Ej! Gościu, ole masz przerąbane. Chłopie, ty sobie nie zdajesz sprawy, co się teraz z tobą będzie działo, patrz. Elo? O, nara. O, o, pan biały, pan biały, pan biały. Jestem okrutny. Co tam robi zielony? O, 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 co tu się dzieje? Zginął. Ten spadł w ogóle. O, tam jest zielony. Kolego. Chciałem tutaj chyba leciutko zdyczka cię wisz. Wisz. Co się stało? Elo? Kumplu? Papa. Oj, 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 oj. Pff, nara. Dzięki za diaksa, stary. Będzie bad trade, no ale trudno. Takie życie. O, zginął. <laughs> O, ktoś tu leci. No właśnie. Nara. O, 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 jest, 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 jest. No. I ten. Cześć. Ja w ogóle chciałem zaznaczyć, że dzisiaj strasznie mało faili, nie? O. Pff. Dobra, kolego, no niestety, musisz się pożegnać. Jest tu gościu. Kolego, no co ty? No co ty? Nara, no, no, no. Józek, serio. Nara. Jak taki kombos? Stary, nie wiem. Gdy ty jesteś? Chłopie. Oho. Nara. Pa, pa, pa. No i co jest, kolego? Oj, oj. Oj. Masz bana. Nie no, gościu. Kolejnego spoceńca mam ukarać. Co oni sobie myślą? Pa, poszedł na bad trade'a. <laughs> Kolego. Nara. Co oni tutaj wykombinują? On jest w szoku, nie? Dobra. Ja będę realizował swój plan. A nie, nie będę realizował swojego planu. Dobra, tu jest gościu. On nie ma beda. Nara. O dobra, jest kolejny. Dobra, jestem głupi. Elo. Nara.
Siema, Kubuś. Żegnam, Kubuś. Taktyczny Wojcik. O, elo. Nara. Dobra, yy, zaraz stracę beda, bo słyszałem gościa, jak się T N T yy, czy Fireball jumpował. No właśnie. Ale to żaden problem. Pokażemy koledze, jak się gra. O kurde! Nara. A, bo ty tu jesteś, koleżku. To robimy tak. Pyk. Nara. A ty na pewno żeś tą łapkę zostawił? Bo jak nie, to wiesz, tam na dole. Aha, tutaj Rafałek. Nara. Dobra. Pana białego nie ma. Fajnie. Kurde, biały tam jest. No to świr jeden. Jak oglądacie ten kanał, żeby się czegoś nauczyć? Niczego się nie nauczycie. No elo. Ole strefy! Oj. Dobra. Lol. Ja nie wiem, jak to dzisiaj tak wychodzi. Nie mam pojęcia. Oho. Ciekawe. Dobra. Nie. Dobra, jestem szefem giga totalnym. Tak. Nie! No co? Widzowie, postanowiłem, że zrobimy y, dla was jeszcze pojedynek z C-potworkiem. Jeden na jeden.
Bez kitu. Ja człowieku w Bedwarsy ostatni raz to nie wiem kiedy grałem. <laughs> Ja pierdzielę.
Stary, ja ci powiem, że no dzisiaj mi coś tam wychodziło, nie?
Nie no, jak ja dawno to nie grałem, ale piękna sprawa. Pyk.
Bardzo piękna sprawa.
Kurde, tu jest jeszcze to P V P takie klikane szybkie, to trzeba też pamiętać o tym.
Tak, no.
<laughs> Ja pierdzielę. Nie no, coś tam pamiętam. Dobra, jest git. Pyk.
No nie!
Prawie. <laughs> Nie mam bloczków.
Ale spokojnie.
O kurde. Dobra. To elo, ja idę do ciebie.
<laughs>
Siemanko, siemasz, co tam robisz? Siemasz?
No bardzo dobrze.
<laughs> Fajnie.
<laughs> A, no, a tak, a ja lubię.
No to co, tak sobie postoimy, nie? <laughs> Dobra, fajnie, fajnie. No dobrze, że masz wełnę, ja nie mam. Okej, o kurde. <laughs>
Ej, w mojej głowie to trochę lepiej wyglądało. Aj, G G.